Bajki do snu. Zasubskrybuj i polub, by nie przegapić więcej ciekawych historii. Antek i Ignac oraz tajemniczy pan z cukierkami. W małym, pachnącym miodem miasteczku, gdzie latem drzewa szumiały jak morze, a zimą śnieg skrzypiał pod kaloszami, mieszkało dwóch braci, Antek i Ignac. Mieszkali z mamą i tatą w przytulnym domu z czerwonym dachem, który wyglądał jak z bajki. Obok domu rosła stara jabłoń, a za płotem biegła ścieżka prowadząca na łąkę, gdzie wieczorami słychać było świerszcze i pohukiwanie sowy. Antek miał pięć i pół roku. Był bystry, ciekawski i miał ogromną wyobraźnię. Często udawał wynalazcę, konstruktora albo kosmicznego podróżnika. Uwielbiał budować rzeczy z kartonów, zakrętek i patyków, rakiety, roboty, a nawet domki dla ślimaków. Miał krótkie kasztanowe włosy i brązowe oczy, które potrafiły błyszczeć, gdy wpadał na nowy pomysł. Często zadawał trudne pytania, na przykład: Mamusiu, czy czas leci szybciej, kiedy się śpi? A co by było, gdyby mrówki miały zegarki? Był też bardzo opiekuńczy wobec młodszego brata. Kiedy Ignac przewracał się albo zgubił swoją zabawkę, Antek zawsze był pierwszy, by pomóc. Miał w sobie coś z małego rycerza, odważnego i mądrego. Ignac był młodszy, miał trzy i pół roku i duszę marzyciela. Jego blond loczki często wpadały mu do oczu, a policzki miał zawsze trochę zaróżowione, może od biegania, a może od tego, że był zawsze pełen emocji. Ignac najbardziej na świecie kochał swojego pluszowego kotka, którego nazwał Puszek. Puszek towarzyszył mu wszędzie, przy śniadaniu, w toalecie, na spacerze i oczywiście w łóżku. Gdy Ignac był smutny, tulił Puszka i szeptał mu do ucha swoje sekrety. Ignac miał ciepłe serduszko. Gdy zobaczył mrówkę dźwigającą okruszek, klękał i mówił: Dasz radę, malutka, nie poddawaj się. Nie był tak szybki jak Antek, ale był bardzo spostrzegawczy. Potrafił zauważyć, że na liściu siedzi biedronka, że kwiat się rozwinął przez noc, że mama dziś wygląda trochę smutno i trzeba ją przytulić mocniej niż zwykle. Chłopcy bardzo się różnili, ale właśnie dlatego świetnie się uzupełniali. Antek był jak silny wiatr, który pcha żaglówkę do przodu, a Ignac jak woda w jeziorze, spokojna, ale pełna życia pod powierzchnią. Każdego dnia razem odkrywali świat. Czasem bawili się w piratów, czasem budowali bazy z klocków, a czasem po prostu leżeli na trawie i patrzyli na chmury, wymyślając, co przypominają. Słoń, statek, a może kawałek pizzy?
W ich domu było dużo śmiechu, trochę bałaganu, mnóstwo kredek i książek i jeszcze więcej miłości. Mama zawsze powtarzała: najważniejsze to być dobrym, mądrym i słuchać swojego serduszka. I oczywiście nie rozmawiać z obcymi. Ale chłopcy jak to chłopcy, czasem o tym zapominali. Choć Antek był starszy, a Ignac bardzo uważny, nie zawsze wszystko da się przewidzieć. Pewnego dnia mieli się o tym przekonać. Było ciepłe letnie popołudnie. Słońce świeciło już łagodnie, nie parzyło jak w samo południe, a delikatny wietrzyk poruszał listkami jabłoni rosnącej tuż obok ich domu. To była ta stara jabłoń, którą dziadek posadził, kiedy tata Antka był jeszcze małym chłopcem. Gałęzie drzewa uginały się pod ciężarem zielonkawych jabłek, a wśród liści śpiewał szpak. Mama właśnie wyszła na ogród w kapeluszu i fartuchu w kratkę, niosąc konewkę. Chłopcy, możecie się bawić przed domem, ale nie oddalajcie się, zawołała mama. Będę tu, podlewam kwiaty i doglądam poziomek. Antek i Ignac, którzy siedzieli właśnie przy tarasie, spojrzeli po sobie i klasnęli w dłonie. Zaczynamy misję, zawołał Antek. Poszukiwacze skarbów ruszają. Ignac od razu złapał Puszka pod pachę i poprawił ramionczko ogrodniczek. Jego oczy rozbłysły się jak dwie latarenki. A co dziś szukamy, Antku? Zapytał, podskakując z radości. Antek sięgnął pod krzak bzu, gdzie schował złożoną kartkę, mapę skarbów. Narysował ją samodzielnie poprzedniego dnia kredkami i pisakiem. Były na niej zaznaczone ważne miejsca w ogrodzie. Wielki dąb, czyli jabłoń, góry porzeczkowe, czyli rząd krzaków czarnej porzeczki, bagno kompostowe, czyli kompostownik, a na końcu skarbiec pod tronem króla, czyli stara drewniana ławka pod ścianą domu. Szukamy rzeczy, które świecą w słońcu i mają magiczną moc, powiedział tajemniczym głosem Antek. Każdy znaleziony skarb wrzucamy do skrzynki i na końcu robimy z nich naszyjnik dla króla trawy. Ignac pokiwał głową bardzo uważnie. Tylko nie zapomnij, że Puszek to doradca króla, powiedział z powagą. Puszek będzie naszym zwiadowcą, uśmiechnął się Antek. Pierwszym celem była jabłoń. Antek przykucnął i przeszukiwał ziemię. Ignac obserwował korę drzewa. Znaleźli stare, spłaszczone kapsle od orężady, kawałek błyszczącego plastiku i mały kamień, który miał na sobie złotą smugę. Kamień księżycowy, jak nazwał go Antek. Potem ruszyli w stronę gór porzeczkowych. Krzaki były pełne czarnych jagódek, a między gałązkami siedział motyl. Ignac stanął nieruchomo. Antek, cicho, on tu jest, szepnął, wskazując na motyla z niebieskimi skrzydełkami.
Obaj patrzyli przez chwilę w ciszy, dopóki motyl nie odleciał w stronę ogrodu sąsiadów. To znak, idziemy dalej, powiedział Antek i z kieszeni wyjął sznurek, który miał posłużyć do zrobienia naszyjnika dla króla. Kiedy dotarli do kompostownika, zaczęło się najwięcej śmiechu. Antek próbował znaleźć tajemne wejście do jaskini robaków, a Ignac co chwila mówił fuj i zasłaniał nosek Puszkowi, żeby nie śmierdziało mu futerku. Na koniec dotarli do drewnianej ławki pod ścianą domu. Antek uklęknął i zaczął grzebać pod deskami. Była tam ich skrzynia skarbów. Stara puszka po herbacie pełna kolorowych znalezisk, guzików, patyków, zakrętek, kawałków szkiełek wygładzonych przez czas. Ignac dodał tam nowo znaleziony kamień księżycowy, a Antek z dumą zawiesił na sznurku kilka błyszczących przedmiotów. Gotowy był już naszyjnik. Uroczy, krzywy, ale dla nich najpiękniejszy na świecie. Teraz musimy zanieść go królowi trawy, powiedział Antek i wskazał na samotny pień drzewa na końcu ogrodu, gdzie czasem siadał kos. Ignac przyklęknął, wyciągnął przed siebie naszyjnik, a Antek złożył ręce jak do modlitwy. O królu, przyjmij dar od poszukiwaczy skarbów i pozwól nam dalej bawić się na twoim terenie, zawołał uroczystym tonem. I Puszek też mówi, że jesteśmy grzeczni, dodał Ignac, przytulając kotka. W tym właśnie momencie zza żywopłotu rozległ się miękki szum. Silnik samochodu, cichy, ale wyraźny. Antek zmarszczył brwi. Rzadko kiedy ktoś przejeżdżał tą drogą, zwłaszcza tak wolno. Chłopcy jeszcze nie wiedzieli, że ich przygoda zaraz przybierze zupełnie inny obrót. Gdy chłopcy kończyli ceremonię wręczenia naszyjnika królowi trawy, z daleka dobiegł ich dźwięk, który nie pasował do spokojnego, ogrodowego świata pełnego trawy, motyli i szeleszczących liści. Cichutkie mruczenie silnika. Zza krzaka jaśminu wyłonił się srebrzysty samochód. Jechał bardzo powoli, jakby kierowca czegoś wypatrywał. W końcu zatrzymał się niedaleko ich płotu, przy miejscu, gdzie kończył się rząd poziomek, a zaczynała się ścieżka prowadząca na łąkę. Samochód błyszczał w słońcu, miał przyciemniane szyby i dziwny błękitny znak na tablicy. Silnik zgasł, a z wnętrza dobiegło ciche kliknięcie, dźwięk opuszczanej szyby. Chłopcy spojrzeli na siebie. Ignac, który właśnie chciał karmić trawą Puszka, uniósł głowę. Za szybą pojawiła się twarz mężczyzny. Miał okulary przeciwsłoneczne, kapelusz z szerokim rondem i szalik w pomarańczowe pasy. Wyglądało to trochę dziwnie jak na ciepły dzień.
Mężczyzna uśmiechnął się szeroko, za szeroko. Cześć chłopaki, zawołał, machając ręką. Ale wy jesteście super, co tu robicie, budujecie coś? Ignac spojrzał niepewnie na Antka. Puszek zwisał mu z rączki jak biały naleśnik. Antek zmrużył oczy. W brzuchu poczuł coś dziwnego. Nie ból, nie głód, tylko alarm. Bawimy się, odpowiedział krótko Antek. A, rozumiem. Uśmiech pana poszerzył się jeszcze bardziej. A wiecie co? Mam tu pudełko cukierków, truskawkowe, malinowe, a nawet takie, co robią wielkie balony. Lubicie? Powiedział i sięgnął na siedzenie pasażera, pokazując kolorowe opakowanie z błyszczącą folią. Ignac zrobił pół kroku do przodu. Jego oczy zabłysły, bo truskawkowe były jego ulubione, ale Antek chwycił go za rękę. Nie możemy brać słodyczy od obcych, powiedział cicho do brata, po czym głośniej dodał. Nie chcemy. No co wy, ja nie jestem taki całkiem obcy, zaśmiał się mężczyzna. Chcę wam coś pokazać. Zobaczcie, co mam w samochodzie. I otworzył lekko drzwi, pokazując zabawkę, która zaczęła migać kolorowymi światełkami i grać melodyjkę. To była plastikowa karuzela z figurkami zwierząt, która świeciła i obracała się, wydając dźwięki jak z bajki. Ignac wpatrywał się jak zaczarowany. Puszek chyba też chce zobaczyć, prawda? Rzucił pan i spojrzał na pluszowego kotka. Antek poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. Nie znał tego pana, nigdy go nie widział. Skąd on wiedział, że Ignac lubi truskawkowe? Czemu chce, żeby podeszli? Mama zawsze mówiła, nie podchodzimy do obcych, nie bierzemy nic od nieznajomych, nawet jeśli mówią, że coś mają dla ciebie, nawet jeśli się uśmiechają. Antek nie wiedział jeszcze, co znaczy manipulacja ani zagrożenie, ale jego wewnętrzny kompas działał bardzo dobrze. Złapał mocno rękę Ignaca. Chodź, Ignac, idziemy po mamę, teraz. Ignac jeszcze przez chwilę patrzył na świecącą zabawkę, ale usłyszał powagę w głosie brata. Schował puszka pod ramię i odwrócił się posłusznie. Ej, chłopaki, tylko na chwilę, nie bójcie się, zawołał pan. Ale chłopcy już biegli, prosto przez ogród, między poziomkami a jabłonią, w kierunku mamy, która w tym czasie podlewała lawendę przy tarasie. Mamo, zawołał Antek. Mamo, tam jest pan w samochodzie. Mama natychmiast wyłączyła wodę i spojrzała w stronę płotu. Samochód już odjeżdżał, cicho, tak jak przyjechał. Ignac był lekko zdyszany, trzymał puszka, jakby to był prawdziwy kot, który potrzebuje ochrony. Antek stanął przed mamą z poważną miną i wyprostowanymi plecami. On chciał dać nam cukierki i pokazywał zabawkę, ale my go nie znamy, powiedział twardo. Mama spojrzała w stronę pustej drogi, potem na chłopców. Kucnęła, objęła ich ramionami i mocno przytuliła. Zrobiliście dokładnie to, co trzeba, szepnęła mama. Jestem z was bardzo dumna.
Mama przytuliła Antka i Ignaca bardzo mocno. Czuła, jak serduszka chłopców biją jeszcze szybciej niż zwykle, jakby każdy z nich właśnie przebiegł długi wyścig. Ale to nie był bieg dla zabawy. To był bieg do bezpieczeństwa, do mamy. Pogładziła ich po włosach cicho, bez pośpiechu. Chodźcie do domu, powiedziała spokojnym, miękkim głosem. Należy się wam kakao i najlepsze naleśniki świata. Ignac spojrzał na Antka. Antek skinął głową. Mama znała najlepszy sposób na wszystko, nawet na uspokojenie nerwów. W kuchni pachniało wanilią i smażonym ciastem. Mama postawiła przed chłopcami kubki z gorącym kakao, ale nie za gorącym, tak żeby można było pić od razu, i talerze z naleśnikami z serem i malinowym dżemem. Jedzcie, moi bohaterowie, uśmiechnęła się, stawiając im jeszcze miseczkę z pokrojonym bananem na dekorację królewską. Mamo, zapytał cicho Ignac, trzymając Puszka na kolanach. A czemu ten pan chciał, żebyśmy do niego podeszli? Mama usiadła obok i spojrzała im w oczy. Mówiła spokojnie, tak jak zawsze wtedy, gdy coś było ważne. Bo są ludzie, którzy wyglądają miło, mówią miłe rzeczy i rozdają słodycze, ale nie robią tego z dobrego serca, zaczęła cicho. Czasem chcą, żeby dziecko im zaufało, żeby podeszło blisko i wtedy mogą je skrzywdzić. Dlatego nigdy nie wolno rozmawiać z kimś, kogo nie znacie, nawet jeśli ma najpiękniejszą zabawkę na świecie. Chłopcy słuchali bardzo uważnie, Antek kiwał głową, a Ignac tulił Puszka mocno do siebie. A jeśli kiedyś nie będzie nas w domu, to zawsze idźcie do kogoś, kogo znacie, do cioci Oli, do sąsiada Marka, albo wróćcie do przedszkola. Nigdy nie idźcie z nieznajomym, nawet jeśli powie, że mama miała wypadek. Zrozumieliście? Tak, powiedzieli jednocześnie. Ale ja nie chciałem tych cukierków, dodał z dumą Ignac. Puszek też nie chciał. Mama się uśmiechnęła. Jesteście dzielni, rozsądni i mądrzy. A ja jestem bardzo, bardzo dumna, że przyszliście od razu do mnie. Po kolacji chłopcy umyli zęby. Antka trzeba było trochę pogonić, bo zaczął robić pianę jak smok. Założyli piżamki i wskoczyli pod kołdry. W pokoju było cicho, pachniało świeżością i miętową pastą. Mama usiadła między nimi, poprawiła poduszki, przytuliła każdego z osobna. A teraz pora na sen. Dziś wydarzyło się coś bardzo ważnego. Wiecie co? Co takiego? Zapytał sennie Antek, ziewając. Pokazaliście, że jesteście gotowi być bohaterami. Nie takimi jak w bajkach, co walczą z potworami, tylko takimi, którzy wiedzą, co robić, gdy coś jest nie tak, i dlatego dziś jesteście bohaterami mojego dnia. Ignac już przymykał oczy, Puszek leżał obok niego, lekko przytulony do policzka. Antek jeszcze patrzył przez chwilę na sufit, a potem westchnął spokojnie. Mamo! Tak, skarbie?
A jutro też będziemy szukać skarbów? Oczywiście, ale tylko takich, które są w naszym ogrodzie i tylko z mapą, odpowiedziała mama, dając buziaka na czoło. Zgasiła lampkę, zostawiając tylko małe nocne światełko w kształcie księżyca. Na zewnątrz świerszcze grały wieczorną kołysankę, liście jabłoni szumiały cicho, a ścieżka za płotem była już zupełnie pusta. A w ciepłym pokoju, pod kocem i w ramionach snu, dwaj dzielni bracia, Antek i Ignac, śnili o przygodach, w których już zawsze będą wiedzieli, komu można zaufać, a komu nie. Bajki do snu. Zasubskrybuj i polub, by nie przegapić więcej ciekawych historii.